Witam wszystkich w świątecznym odcinku. Jestem Mateusz ze skinem Adiego i jest mój brat, który jest pierwszy raz i ma skina bałwana. Ja jestem czerwony, więc wy musicie być zielonym i żółtym. Sobie wybierzcie któryś kolor.
Dobra. 3, 4.
A ja mam creative'a. <laughs> O Boże.
Idealnie.
No jest jeden. A i nie mam tekstur paka.
A jak trafiłem gówno, że nic nie widzę.
A Bedrocka dostałem, widzę. Iron Golem.
A mi coś spadło z nieba.
On mnie nie bije, nie? A mnie bije!
Jak go uderzyłeś, to cię bije, idioto.
Ale nie, od początku nie uderzyłem go.
No musiałeś go uderzyć.
No nie uderzyłem.
To jest, mnie tepnęło?
Nie no, weksy, nie.
Jest, diamenty, diamenty, diamenty. Ja sobie kilo, miecz zrobię diamentowy. Albo siekierkę. Nie, bo siekierka diamentowa i żelazna się różni, czy nie? Że kamienna i żelazna się nie różni.
Ała, ała, ała. Co to jest? O!
A ty masz powa włączonego?
No mam nagrywanie.
Dobra, dobra.
Właśnie mi się zrespiło chyba 100 zombiaków.
No to chyba fajnie.
Ale enchant.
Się zdoby. O Jezu.
No tylko poczekaj, ty wiedźmo dziwko.
<gasps> O kurwa. Mógłbyś nie używać słów jak dziwka tutaj na kanale, dobrze.
Będę ich używał, kiedy mi się chce.
Kurwa, kto weksy zespawnował?
No ktoś na pewno specjalnie to zrobił.
No i ja popełniam samobójstwo, mam 0 HP. Jest keep inventory.
Tak jest.
Co dobrze, <laughs> zeskoczyłem do Voida. A ja ten golem walczy z tym weksem. Taki waleczny. Taki męski.
O.
Wow, główki.
A jak coś zasada jest taka, że no jak ktoś już dotrze do końca, to nie ma kopania. Git?
No spoko. A mnie tepa w ogóle no właśnie.
Albo nie, nie każdy dotrze, to nie jest jakiś wielki.
Nie, no kolejne zombiaki.
O Boże, ja też mam to. Nie, mam ogień sam. I ten ogień chyba nie zamierza znikać.
Nie no, wielki zombiak jeszcze jakiś.
Nie. Uuu. O, chociaż na
O, ktoś chyba wielkiego zombiaka zespawnował.
Ale gówno tutaj drop.
O Boże, Jezu, jakie ja dostałem coś najlepszego, co mogłem dostać.
Nie no, Grim Reaper jakiś.
Cicho, nic fajnego nie dropnął.
Mi? No nie.
<laughs> Czy jest Jezu! Diament, diament, no kurczę, rebele, no nie uciekajcie.
Nie no.
Spróbujcie wziąć mojego nietoperza, to was zabiję. A i on w ogóle sobie poleciał gdzieś.
No, bałwany, super.
Ja nie wiem, diament, a już zniknął to diament. I nie wiem, co to stało.
A to znowu jakieś gówno dropiło.
O! Jest coś dobrego. Chyba wykryłem.
No, ja skończyłem.
Ja już dawno skończyłem.
Jeszcze mam parę.
My się mamy z takim chujowym dropem być. Jak to nic dobrego nie wydropiło.
Nawet seta tutaj nie ma.
No to sobie zróbcie.
No nie ma itemów, żeby zrobić.
No, zaraz zobaczymy.
Na Gmodzie lecisz, bakłażanku.
Dobra. Przygotujcie sobie set.
No, też mam tą główkę i co?
Jaką główkę masz? A, to do niego mówisz.
No w porównaniu do nas to masz trosze... A ja jestem idiotą. Zrobiłem sobie banie zamiast siekiery.
Bo ten golem chyba wbiegł w moją stronę, nie wiem. <laughs> Ale jest rozpędzony. Kurwa, szkoda, że... <gasps> Dobra, dobra, dobra.
Dobra, może coś misnąłem na moim torze jeszcze.
Co?
Może coś.
Jak ty masz całego seta, chłopie?
Kto mnie bije?
O.
Kurwa, golem!
Pół diaksowe i pół... Jeszcze siekierę ma diaksową. Niezły game mode.
No spoko, ja wszystko nagrywam.
Spoko.
Się wydaje, czy gaz we mnie strzelił? Czemu wy nie zbieracie tego śniegu?
Po co ci śnieg?
No, żeby mieć śnieżki.
Ale śnieżki nie działają, bo sprawdzałem. Na osobach śnieżki nie działają.
A to czemu tak działa?
No nie wiem.
Zawsze tak jest w Minecrafcie?
Nie.
Aha, to lol. XD. Jeszcze mieczyk zrobię. Szkoda, że strzału żadnych nie mam.
A tu zombiaki, te bałwany cały czas strzelają w zombiaka, nie?
Dobra, to wszyscy są gotowi do walki?
Weź sobie.
Nie.
Poczekaj.
Dobra. Ej no, <laughs> on myśli, że go zabiją.
<laughs> Jak stanęły wszystkie i walą w niego.
A, bo mi jeszcze wypadały lucky bloki tutaj, których nie otworzyłem.
Co?
No ja mam jeszcze...
<laughs> O, to żeś otworzył Lucky Blocka.
Dobra.
Dzięki, Mati.
A on nie targetuje ciebie, a ty nawet go nie umiesz zabić.
Popatrz.
Nic mi to raczej nie da.
Co ty jeszcze przygotowujesz?
O, muszę jeszcze lucky bloki otworzyć.
No to otwórz się tutaj.
No ale chcę iść na koniec.
A.
No tylko gołty tak mają.
Podziel się.
Ej! Moje! Oddaj! Wszystko. Okej. No i co to niby ma być za podcast Slownessu?
O, to jest.
To też jest twoje, co sam.
Idę pomóc bałwanom.
Ja cię od tyłu ratuję.
Ja jestem wasz, panowie. Ej, z bałwanu da się dropnąć dynię?
Możesz zdjąć... Nie, nie da się, można ścianę tylko zrobić. No idź stąd! Nikt ci tu nie pozwolił być. Przecież ja widzę, że to niszczysz. No to jest mój tor, no odejdź, no łamiesz zasady. Łamiesz zasady, to jest mój tor, a ty niszczysz mi tor.
No, ty klepiesz.
Niszczysz mi tor, łamiesz zasady. No. Grzeczny pies.
Sklej mordę.
Już jesteś, Mati, gotowy?
To co? A gdzie Krzyś?
No tutaj, chodź, trzeba się zebrać. No idźcie na dół, muszę przemówić do was.
No nie, dał nie. Nie jesteś nikim wspaniałym.
No tak!
Nie jesteś nikim wyjątkowym.
Przesadziłeś. Jesteście gotowi?
Tak.
Tylko jeden z nas ujdzie z życiem z tej walki, rozumiecie?
Okej.
Powaga tej sytuacji?
Tak.
Dobrze. Także 3, 2. Czemu patrzycie się na mnie? 1.
Co?
<laughs> Walka!
<laughs>
<laughs> Przewyższyłem was inteligencją. O nie!
Nie pogięło, bierz ty mnie TNT, chcesz wysadzić, nie?
Nie! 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 Nie!
No i padł.
Dobra, na 3, 4, 3, 4.
Aha, ja miałem tyle planów, tyle wszystkiego, a mnie popchnął.
Nie! Ej, ej, jeszcze rewans, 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 rewans.
Dobra, walczymy do dwóch, każdy ma dwa życia, każdy ma dwa życia.
Dobra.
Spoko, idę ci wyjaśnić.
To uda tego cwela. <laughs> Dawaj.
No nie, no nie, to nie jest śmieszne. No. Gincie.
No, ten, knoknij, knoknij.
No nie, jesteście pizdami po prostu. Pizdy, kurwa.
O, ty, ma nocza, chłop. O kurde.
Ej, nie możesz już siedzieć.
No ja się nie potrafię bawić.
No dobra, nie fair, bo masz siekierkę, nie?
<laughs> Mogę bez siekierki. Kurde.
Wyrzuciłem wam moje set. Leży sobie na ziemi. Na zielonym torze i leży tam też cztery koksy. Diamentowa siekierka tam leży.
A, miał być bez siekierki.
No jakiś śmieć Grzmilek wygrał.
Dobra, i tak uznaję to jako wygraną. Uznaję to jako wygraną.
No mi się wydaje, że Grzmilek to wygrał.
No, ty już przegrałeś, frajerze, ostatni byłeś.
Chyba że chwilę. Oj. No niestety Mateusz i Grzmilek opuścili grę, co równoznaczne jest poddaniem się i z dyskwalifikacją.
Mieliśmy dwa życia, mam to nagrane, przegrałeś dwa razy, nawet trzy razy, nawet cztery razy.
Dlatego ja, Misiako i ty wygrałem dzisiejszy odcinek świąteczny. Następny taki specjał będzie za rok, także wyczekujcie.
Wygrałeś.